To co, węgiel za tysiaczka z Dzierzgonia. Muszę sobie nanieść najpierw. Kurwa, piec z wodogłowiem. No nie wrzucę. Ja jebie, muszę to wywalić na glebę. Dobra, cała węglarka poszła, mógłbym dowalić do pełna, ale ja się w chałupie zagotuję pewnie. Także to rozpalimy i zobaczymy, ile dociągnie na takiej jednej węglarce. O! O, takie coś! Pamiętajcie, od góry rozpalanko, czyli wszystko odwrotnie. No trochę mi tam karton niech wyszedł. Gdzie jest, kurde, rozpalacz? Około 14, tylko tu widzę, wskazówka się coś przestawiła. Zaraz karton się zajmie, podpali drewno i te drewno spadnie na ten węgiel. Także sprawdzimy, ile wyciągnie po takim jednym, nie? Dobra, potem się odpalę, będę godzinę pokazywał też. Zobaczyć. Zgasło czy co? Drewna trochę więcej wrzuciłem, zaraz się wypali i węgiel tam z tyłu widzę powoli się chyba... A, parzy, zajmuje. Zobaczymy później, jak się będzie paliło. 16:07. No brudny, bo już z 8 lat temu był malowany. 45, wiecie, nie? Pchnąć musi i tak dalej. <laughs> Moje herflikowe. O, zaczyna się ładnie zajmować.